Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii PANINI FIFA 365 2024. Na dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam wszystkie 47 greckich kart limitowanych. Jest ich 47, bo oprócz tych 44 z greckich zespołów, które pokazywałem na ostatnich odcinkach, jeszcze są 3 dodatkowe i wszystkie mam po dwa. Nie są na wymianę, bo chcę mieć dwa kompletne sety greckie. Na początku mamy XXL-ki z Olympiakosu, 11 sztuk. Paschalakis, Masouras, Fortounis, Vrousai, Quini, Retsos, Ba, Rodinei, Ndoj, El Arabi i Ramon. Następnie PAOK, Kotarski, Narej, Tyson, Soares, następnie Konstantelias, Koulierakis, Żywkowicz, Augusto, Sastre, Schwab oraz Vieirinha. Następnie Panathinaikos. Mamy Palacios, Perez, Ioannidis, następnie Kotsiras, Vagiannidis, Fikaj, Zeka, Sideras, Mancini, Cantalapiedra, Duricic. Następnie ostatni zespół grecki, czyli AEK. Jest Atanasiadis, Araujo, Sergio Araujo w sensie, Pineda, Vida, Rota, Szymański, Moukoudi, Hajsafi, Jonsson, Garcia oraz Cuber. Następnie te trzy karty dodatkowe greckie, czyli Neymar z PSG, Salah z Liverpoolu i Gavi z Barcelony. I to są greckie karty, reszta jeszcze nie jest kompletna. To Wam zaprezentuję, jak już będę miał komplet. W sensie mam już wszystkie, przynajmniej po jednej, oprócz karty De Jonga.
De Jonga? To jest De Jong czy De Vrij? De Jong chyba. Oprócz karty De Jonga wyszła gdzieś w Turcji i w sumie to ciężko ją znaleźć. No to co? Na dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. No i się z Wami żegnam. Cześć.